It began with the forging of the Great Rings.
Hej, Wojtek Kubarek, Poligamia.pl. Witam w kolejnym Co ja gram. Dziś zobaczymy sobie, jak w akcji spisuje się najnowsza gra studia Traveller's Tale, czyli LEGO Lord of the Ring. Studio Traveller's Tale, jeżeli wiecie lub nie, jeżeli nie wiecie, to już wam mówię. Ostatnimi czasy specjalizuje się właśnie tylko i wyłącznie w tego typu grach, czyli przeróbce sławnych filmów, sławnych serii na serię LEGO. W tym roku mieliśmy już Batmana, to już była druga część Batmana. Wcześniej wychodziły takie produkcje jak Piraci z Karaibów, Gwiezdne Wojny, LEGO Indiana Jones. No a teraz oberwało się w cudzysłowiu Władcy Pierścieni. Każde kolejne LEGO wprowadza jakieś zmiany, czy to do rozgrywki, czy do wyglądu. Zmiany albo poprawki jakichś błędów, które przytrafiły się poprzednim częściom LEGO, coś co nie działało. W tym przypadku, w tej grze, taką nowością, największą nowością jest pełne wykorzystanie licencji od Warner Brosa. Sprawia to, że w grze mamy pełną ścieżkę dźwiękową z wszystkich trzech filmów, a także kwestie dialogowe naszych LEGO ludków to są wycięte linie dialogowe z filmów. Spytacie się, no dobrze, no to jest LEGO, czy jak wycięli te wszystkie linie dialogowe, czy gra nie straciła na humorze? Otóż nie, jak zapewne zobaczycie zaraz, o ile linie dialogowe pozostały wycięte z filmów, tak wszystkie te scenki takie z ludkami są zrobione tak, aby były jak najbardziej śmieszne i miały jakiś ten swój taki śmieszny moment, który każda gra LEGO się charakteryzuje. Przechodzimy sobie teraz do rozgrywki. Jak widzicie, początek gry to jest typowy tutorial. Tutaj nic praktycznie ciekawego się nie dzieje. Gra pokazuje nam, czym walczymy, czym podskakujemy, czym zmieniamy naszą postać, czyli to, co w każdej grze LEGO robi się najczęściej. Przy okazji spójrzcie na drugi plan. Twórcy gry Hitman, która również pojawiła się ostatnio na sklepowych półkach, chwalą się, że mają w grze największą ilość NPC-ów tworzących szary tłum. Tymczasem zobaczcie sami, co tutaj się dzieje na drugim planie. Wracając do licencji Warner Brosa, to właśnie to wykorzystanie ścieżki dźwiękowej i dialogów z filmu sprawiło, że w Lords of the Ring LEGO gra się praktycznie jak we film. Ja wiem, że to brzmi śmiesznie, gdy mówimy o grze, w której wszystko jest kanciaste, ale no, moim zdaniem ten tytuł spokojnie mógłby być oficjalną grą do filmów Petera Jacksona.
Zwróćcie uwagę na to przejście kamery z pola bitwy na wulkan i z powrotem na miejsce akcji. No takie właśnie rzeczy nigdy wcześniej nie miały miejsca w grach Lego. One były dość proste, te cutscenki były parosekundowe i właściwie nic nie przedstawiały oprócz tego, że miało być śmieszne i bawić dzieci, tak naprawdę nie miały żadnego filmowego aspektu w sobie. No i to jest właśnie coś nowego, co się pojawiło w tej części. No dobra, zniszczmy sobie te trzy wieże. Jest to oczywiście dalej tutorial, on pokazuje nam, że niektóre rzeczy wykonane są z konkretnych materiałów i można je zniszczyć tylko jakąś jedną postacią lub jednym przedmiotem. Tutaj właśnie miecz Isildura jest tym przedmiotem, który jest w stanie zniszczyć ten taki świecący czarny kamień. Ci lepsi przeciwnicy wymagają kombinacji klawiszy. No, może kombinacji to za dużo powiedziane, wystarczy uderzać w jeden przycisk szybciej niż normalnie się to robi.
But the power of the ring could not be undone.
Jest i Sauron, wielgachny Sauron. Tutaj gra pomału zaczyna przypominać nie Lego, a właściwie takiego starego, dobrego RPGa, gdzie walczymy z wielgachnym bossem, a żeby go pokonać, no to musimy się dowiedzieć, znaleźć właściwie jego słaby punkt. No w tym przypadku Sauron okazuje się być fajtłapą i nie jest w stanie wyciągnąć swojego wielgachnego topora z ziemi. Szybka zmiana, ciach, ciach. I tak będzie wyglądała praktycznie do końca walka z Sauronem. No, takich rzeczy również nie było we wcześniejszych seriach Lego. Owszem, byli jacyś bossowie, ale te walki wyglądały praktycznie tak samo. Najczęściej ktoś nas łapał, musieliśmy się szybko przełączyć na drugą postać i wydostać się z jego uścisku i tak 3 razy. Tutaj Sauron już jest trochę... Ma więcej ciosów zdecydowanie, jak widzicie, jakieś wulkany, jakieś płomienie w ziemi. Tego też nie było we wcześniejszych częściach. Próbuje nas uderzać. Zaraz, niech on się znowu tu wkopie. O właśnie. Jeszcze raz. Jedno serducho mu zostało. No tak, nasz klient już miga nam na czerwono, czyli to będzie raczej krótka piłka dla niego. O, jeszcze nie. No dawaj.
Jacyś pomniejsi mnie gonią, ale... Dobra, Sauron. Ja myślę, że to już jest najwyższy czas na ciebie. I tak jest. I kolejna scenka. No widzicie, takich scenek jest mnóstwo teraz. I sprawia to, tak jak mówiłem wcześniej, że czujemy się tak, jakbyśmy grali we film.
It was in this moment son of the king took up his
Przy okazji tej całej filmowości gra zdecydowanie stała się bardziej wymagająca, jest trudniejsza niż poprzednie części. Tak więc jeżeli zastanawiacie się, czy jest to dobry prezent dla kogoś młodszego, no to chyba bym bardziej pomyślał nad poprzednimi częściami LEGO, które są zdecydowanie, zdecydowanie prostsze niż ta.
The ring passed to Isildur, who had this one chance to destroy evil forever.
Tu muszę wspomnieć też o tym, że gra dalej nie ma koopa przez internet. Jedyną formą rozgrywki z kimś jest dzielony obraz w split screenie. Dobra, tutaj przechodzimy sobie już do tego, co jest najbardziej znane z serii LEGO, czyli misje wymagające przejścia z punktu A do punktu B, przy okazji zbieranie różnych klocków, odblokowywanie sekretów. To oczywiście robi się już po tym, jak raz przejdziemy tą planszę, odblokujemy free mode, taki free play, który pozwala nam na wybór wszystkich postaci, które znaleźliśmy do tej pory, wszystkich przedmiotów, które udało nam się znaleźć lub stworzyć. Tworzenie przedmiotów to też nowa rzecz. Mamy kowala, który wytwarza dla nas przedmioty z kostek mitrilu, które znajdujemy w misjach, a także w otwartym świecie. Otwarty świat to coś, co wprowadził już właśnie poprzedni Batman. Tutaj zostało to rozwinięte jeszcze bardziej. No, jest wspomniany chociażby kowal, który wytwarza dla nas przedmioty ze znalezionych kostek. Znajdujemy też takie pomniejsze questy, w których najczęściej chodzi o to, aby coś znaleźć. To znaczy znajdujemy jakąś postać, która mówi nam, że w Bree na przykład zgubiła swój kapelusz i jeżeli przyniesiemy jej ten kapelusz, to ona da nam jakąś nagrodę za to. Najczęściej jest to czerwona kostka, która pozwala nam włączyć jakieś tam kody, oszustwa lub pomagajki do gry. Coś, co jest już znane od pierwszej części LEGO. Sam otwarty świat również został całkiem śmiesznie pomyślany. Jak wiecie, to Śródziemie Tolkiena jest dość sporym obszarem. Tutaj no, na potrzeby gry musiało być zdecydowanie pomniejszone. Więc wygląda to tak, że z Hobbitonu do Bree, czyli tego pierwszego miasteczka z gospodą, właściwie dzieli nas jedna rzeczka z mostkiem. <laughs> I tak samo wygląda to z innymi lokacjami, które właściwie są no, dosłownie rzut beretem od miejsca, w którym się znajdujemy. Na szczęście po całym tym wielgachnym terenie nie będziemy musieli się poruszać non-stop piechotą. Co jakiś czas znajdujemy posągi, dzięki którym możemy się teleportować z jednego miejsca na drugie bez większego problemu. Możemy także skorzystać z wszelakiej maści zwierząt dostępnych. Mamy więc konie, kozy, krowy, co tylko dusza zapragnie. Biegają one szybciej niż my, więc możemy się szybciej przemieszczać po całym terenie. No dobra, zbliżamy się ku końcowi. Jeszcze paru przeciwników, kilka rzeczy do zniszczenia i możemy przejść w bardzo charakterystyczne i znane z filmu miejsce. Tak, wszystkie monetki są bardzo ważne, żeby na koniec wpadł za zebranie jakiejś kwoty pieniędzy. I możemy iść. Tak jest. Po raz kolejny zwróćcie uwagę na fajne ustawienie kamery. Coś, co wcześniej się nie zdarzało w tego typu grach. I dochodzimy do ostatniej scenki. Tutaj już Was zostawię. Oglądnijcie sobie do końca. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Tak samo jak mam nadzieję, że gra Wam się spodoba, jeżeli zdecydujecie się na jej zakup. Tak więc do następnego razu. Hej, pa pa.
But the hearts of men are easily corrupted, and the Ring of Power has a will of its own. It betrayed Isildur to his death. And some things that should not have been forgotten were lost. For 2,500 years, the ring passed out of all knowledge. Until The ring came to the creature Gollum, who took it deep into the tunnels of the Misty Mountains. For 500 years it poisoned his mind. But something happened then the ring did not intend. It was picked up by the most unlikely creature imaginable.
What's this?
A hobbit, Bilbo Baggins of the Shire.
A ring.